Witajcie w Karczemnej Bójce, odcinek 13. Rozpoczynamy. 100 barat. Uciekają magiczne istoty. Zagraj stronnika, a dostanie zaklęcie o tym samym koszcie, lecz będzie ono darmowe. No i zobaczymy, jak będzie to wyglądało naszą talią Gul'dana.
Gul'dan kontra Anduin!
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Teraz dostaliśmy duże karty.
Twoja dusza będzie moja!
To no, strażnik pewnie pójdzie. Potężny strażnik też. Wilfred Bombik. Może Wilfred Bombik zostanie. Chochliki. A niech będzie tak. Przynajmniej jedną kartę, którą możemy prawie od razu zagrać. Także
Mogę ulżyć twemu cierpieniu.
musimy się wystawimy tego demona. Dostaliśmy łomot. Kartę z dobieraniem karty i zadaniem obrażenia. Czy się starał wyniszczyć mnie.
Gotowe.
Zobaczymy, co będzie wystawiał w następnych turach. Mam nadzieję, że stronnika on nie będzie wystawiał na razie. O, to może być ciekawe. Agonia w agonii. Zobaczymy, czy będzie to skutkowało.
Ktoś jest ranny?
Zrobimy sobie może... Spróbujemy dać tarczę naszemu nebulańskiemu jaju.
Moja tarcza za Argus!
O, bardzo dobre. Zniszcz
O!
losowego stronnika oraz jego broń. O, tutaj sobie dobraliśmy kartę tym sposobem.
Będzie miał obrażenia od zaklęć +1. Co tu by zrobić? To będziemy mogli chochliki zagrać. Spróbujemy tak zagrać. Zadać mu w tej kolejce jakieśkolwiek obrażenia.
Gotowe.
A na obrońcę. Bardzo pięknie. Będziemy mieli dodatkowego stronnika tutaj. Będziemy mogli zagrać tą klątwę zagłady. Wtedy... O, bardzo pięknie. Potężny strażnik zagłady. No i zaatakujemy chochlikami i Nerubianinem.
Gotowe.
Także tu mamy dosyć dobrą przewagę w tej chwili. O, jeszcze dodatkowo nie dostał prowokacja nieboskiej tarczy. Aha, to będzie mógł sobie to czyścić. Zobaczymy. Zagramy z dwóch stron. O, jeszcze. <laughs> Tak to zagrał. No zaraz policzymy, może będziemy mogli kończyć. Nie, jeszcze trochę. Jeszcze troszkę brakuje. Pani Bólu zagra.
Mogę ulżyć.
Pani Bólu daje nam to losowe zaklęcie, którego nie będziemy na razie używać, bo i tak jest prawie koniec tej potyczki, więc nie będziemy wygrali.
Za króla!
I rzeczywiście on sobie teraz będzie coś tam dobierał. Dobrał sobie dwa zaklęcia i je rzuci od razu. No, <laughs> ale tu już niewiele mu to zadziała. Możemy nawet tak w miarę mocy zagrać chochlika. I już. A jeszcze możemy sprawdzić, co było w portalu. Portalu kombinacje.
Załatwię go na cacy.
No to już było. A może Wilfreda Bombika jeszcze zagramy.
Podziwiaj pełnię mocy Wilfreda Bombika!
O, i to wtasowanie. O, i zakończymy demonem. Koniec potyczki. Zdobyliśmy pakiet, złoto. Otworzymy sobie pakiet. W tym tygodniu w pakiecie. Patrzymy od początku. No jedna rzadka karta. Pędzący Kodo. To by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie i do następnej bójki.